Cześć, majsterkowicze! Dziś zajmiemy się problemem, który spędza sen z powiek wielu posiadaczom zmywarek, zmywarka Whirlpool błąd piętnaście. Brzmi znajomo? To ten tajemniczy kod, który pojawia się na wyświetlaczu niczym duch, przerywając spokojne mycie naczyń. Wyobraźcie sobie, stoicie przy zlewie, góra brudnych garnków, a wasza wierna zmywarka nagle przestaje działać. Na wyświetlaczu miga ten irytujący kod, zmywarka Whirlpool błąd piętnaście. Czujecie się jak bohaterowie filmu katastroficznego, gdzie świat wali się w gruzach, a wy musicie znaleźć rozwiązanie, zanim zaleje was fala brudnych naczyń. Ale spokojnie, nie panikujcie. Chociaż zmywarka Whirlpool błąd piętnaście brzmi poważnie, to w większości przypadków problem można rozwiązać samodzielnie. Co oznacza ten tajemniczy kod? Otóż zmywarka Whirlpool błąd piętnaście sygnalizuje zazwyczaj problem z pompą myjącą lub czujnikiem poziomu wody. Może to być spowodowane zablokowaniem elementów pompy, uszkodzeniem czujnika lub nawet chwilowym zakłóceniem w zasilaniu. Jak sobie z tym poradzić? Sprawdź filtr, zatkany filtr może uniemożliwić prawidłowe działanie pompy. Wyjmij go, dokładnie oczyść pod bieżącą wodą i włóż z powrotem. Sprawdź węże, upewnij się, że węże doprowadzające i odprowadzające wodę nie są pogięte, skręcone ani zablokowane. Reset urządzenia, czasami wystarczy wyłączyć zmywarkę z prądu na kilka minut, a następnie ponownie ją włączyć. Sprawdź połączenie elektryczne, upewnij się, że zmywarka jest prawidłowo podłączona do gniazdka elektrycznego. Jeśli po wykonaniu tych czynności błąd nadal się pojawia, warto skontaktować się z serwisantem. Pamiętajcie, zmywarka Whirlpool błąd piętnaście to nie wyrok. Dzięki tym prostym wskazówkom możecie sami rozwiązać problem i cieszyć się czystymi naczyniami. A wy mieliście kiedyś do czynienia z tym błędem? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli ten filmik był dla Was pomocny, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych porad. Do zobaczenia w następnym odcinku.